Czy masz poczucie, że twoje plany i marzenia nie przekładają się na rzeczywistość i w praktyce nie realizujesz tego, co chcesz? Nie idziesz bliżej tych celów, które wcześniej sobie założyłeś, albo twoje życie nie wygląda w ogóle tak, jakbyś tego chciał czy sobie założyłeś? Mam na imię Janek. Jestem z projektu Tu i Teraz. Chciałbym ci opowiedzieć o priorytetach. Priorytety to lista ważności spraw czy celów, które sobie zakładasz. Oczywiście lista priorytetów rzeczywistych, tego jak żyjesz, może nawet znacznie różnić się od listy priorytetów, które sobie założyłeś. Do tego jeszcze wrócimy. Priorytety służą do tego, aby poukładać sobie swoje życie, swój czas, uwagę, zaangażowanie czy po prostu siły względem tych rzeczy, które chcesz, aby zostały zrealizowane najpierw versus rzeczy, które mogą poczekać albo być zrealizowane później. Możesz je wykorzystać do tego, aby stały się twoją siłą i przez to zbudować swoje życie świadomie. Okej, przejdźmy do praktyki. Weź kartkę i wypisz sobie na kartce te rzeczy, które są dzisiaj, na teraz dla ciebie najważniejsze. Możesz zacząć od rodziny, możesz zacząć od relacji, od Boga, możesz zacząć od pracy, możesz zacząć od swojego rozwoju. Po prostu wypisz. Pierwszy punkt rodzina. Pierwszy punkt relacje. Drugi znajomi. Drugi nauka. Cokolwiek. Trzeci jeszcze co innego. Po prostu postaraj się wypisać te najważniejsze rzeczy, które chcesz zrealizować w twoim życiu. Nie przejmuj się tym, że to nie będzie plan na całe twoje życie. Tego nie chcemy stworzyć. Załóż sobie, żeby to było na przykład na następny semestr, miesiąc, pół roku, coś takiego. Okej, jak sobie wypiszesz już te priorytety, to spójrz na nie. Spójrz na tą listę. Czy jest to lista, w której chciałbyś jeszcze coś zmienić, coś przestawić, czy to na pewno jest już jej ostateczna wersja na ten moment? Teraz odłóż tę listę na bok i napiszmy drugą listę. Tym razem względem czasu. Mamy dwadzieścia cztery godziny, nikt z nas niestety nie jest w stanie wykrzesać więcej z doby. Stąd potrzebujemy zobaczyć, na co poświęcasz najwięcej czasu. Ponieważ w praktyce to, na co poświęcasz najwięcej czasu, energii, uwagi i pieniędzy, prawdopodobnie będzie wyżej w twojej liście priorytetów. To sprawdźmy. osiem godzin snu. No, jak jesteś szczęśliwy i są wakacje, to pewnie jest osiem dziewięć. Ze szkolną rzeczywistością bywa różnie. Załóżmy, że no ta jedna trzecia doby, może trochę mniej, to jest sen. Zostały nam dwie trzecie, tak około czternastu załóżmy godzin w ciągu dnia. No to na co poświęcasz czas? Oczywiście poświęcasz czas na jakieś jedzenie, na jakieś przygotowywanie się, przebieranie, ubieranie, wstawanie, okej. No to załóż sobie mniej więcej, ile realnie jesteś w stanie na to poświęcić w ciągu dnia. No dobra.
Teraz sprawdź, ile w ciągu dnia poświęcasz na szkołę. No i poświęcasz, nie wiem, osiem godzin, dziewięć godzin na same lekcje z przerwami, no bo ciężko to oddzielić. Czasami na przerwach po prostu uczysz się na kolejny przedmiot, chyba że jest inaczej. Dalej patrząc, czasem poświęcasz też dużo czasu na dojazd, na dojazd do szkoły, na dojazd na zajęcia. No dobra, potem masz jakieś zajęcia dodatkowe albo ich nie masz, patrzysz dalej, sport, okej, tyle i tyle. Wypisz sobie dokładnie w minutach lub godzinach, ile tego jest. Zachowaj jedną jednostkę, żeby wszystko było spójne. Najlepiej godziny. Idąc dalej, ile się spotykasz ze znajomymi, ile zajmuje ci czasu y, bycie z kimś, relacje, rozmowy, ile potrzebujesz czasu, aby sprawdzać rzeczy w internecie. Sprawdź, ile czasu spędziłeś na swoim telefonie. To bardzo łatwo sprawdzić. Po prostu wchodzisz w telefon i sprawdzasz, ile czasu spędziłeś na ekranie. No dobra, zbieramy te informacje, może masz tam coś jeszcze do dorzucenia. Powinna nam się zlepa- zlepiać plus minus doba dwadzieścia cztery godziny. Jak jest więcej, to znaczy, że z czymś przesadziłeś. Jak jest mniej, to znaczy, że jeszcze może gdzieś tam jest na coś miejsce. No i teraz uwaga. W praktyce, pomijając oczywiście sen, bez którego nikt z nas nie jest w stanie żyć, uporządkuj względem ilości czasu, jaki na co poświęcasz od jednego do dziesięciu, przy czym jeden będzie tym, na co poświęcasz najwięcej czasu, do dziesięciu to jest to, na co poświęcasz najmniej czasu. I to jest lista priorytetów, które realnie, mniej lub bardziej, oczywiście to jest wszystko estymacja, realizujesz na co dzień. No dobra, teraz trochę ciężka chwila. Zestawiamy obydwie listy i patrzysz. Lista rzeczywista twojego czasu i lista twoich wymarzonych priorytetów, z którymi na dzisiaj się zgadzasz. No i porównaj. Zobacz, czy jedynka zgadza się z jedynką, czy dwójka zgadza się z dwójką, albo, co, albo czy przynajmniej w pierwszej trójce znajdują się te same po, po dwóch stronach listy. Zobacz, że w pewnych momentach życia te priorytety nie będą się w stu procentach pokrywać z tym, co jest dla nas najważniejsze. No bo mamy szkołę, która zajmuje nam osiem godzin życia plus uczenie się w domu. Nie jesteśmy w stanie czasem tego w ogóle przeskoczyć i tak do skończenia liceum, technikum czy innej szkoły. I to jest normalne i musimy to wliczyć w koszt naszego dnia. W tym momencie, w którym widzisz dwie listy przed sobą, możesz poczynić konkretne zmiany i konkretne akcje, które wpłyną na to, aby lista rzeczywista bardziej przypominała tą, która jest twoją wymarzoną. Na przykład co? Bardzo proste zadania pod tytułem zmiany swoich priorytetów czy planów w tygodniu, tak po prostu w roku szkolnym, Wpłyną na to, ile czasu i na co będziesz poświęcać. Jeśli poświęcasz zbyt dużo czasu na telefonie, jesteś w stanie go zmniejszyć. Jeśli zbyt mało spotykasz się z y, przyjaciółmi, a chciałbyś więcej zainwestować w relacje, po prostu wypisz sobie osoby, z którymi chcesz się spotkać i spotkaj się z nimi na przestrzeni kolejnego miesiąca. Jeśli widzisz, że edukacja zajmuje ci tylko czas w szkole i oceny nie są dla ciebie zadowalające, to dodaj czas na naukę, który do tej pory poświęcałeś na coś innego. Spróbuj wypośrodkować i znaleźć balans. To, co jest ważne, w momencie, w którym będziesz planował swoje życie w odniesieniu do swoich priorytetów, spójrz na to, aby mieć czas na odpoczynek. Jeśli chodzi o sprawę tak istotną jak odpoczynek, to moim zdaniem nie możemy w niego zaklasyfikować czasu, który jest spędzony na telefonie, niezależnie od tego, jak bardzo czujesz, że jest relaksujący. Moim zdaniem wpisz w niego wszystko inne, co tylko daje ci odpoczynek, ale nie to. Priorytety są bardzo istotne, kiedy chcesz wprowadzić bardziej znaczące zmiany do swojego życia lub zmieniasz swoje otoczenie, szkołę, dodajesz coś dużego do swojego życia. Ponieważ możesz sprawdzić, ile faktycznie czasu poświęcasz na konkretne czynności i czy to zgadza się z twoimi założeniami i celami, które masz w swoich priorytetach. Priorytety są szczególnie ważne w momentach, kiedy widzisz, że coś w twoim życiu idzie nie tak lub czujesz się przemęczony lub po prostu coś ci nie idzie już w dłuższym okresie. Pomogą one zmienić coś w twoim życiu, w twoim planie, w twoim czasie, co da jakiś wgląd czy początek zmiany. Będziesz mógł stwierdzić, ok, ta sfera życia jest dla mnie tak męcząca i zajmuje dziesięć z tych czternastu godzin i nie jestem w stanie żyć z tym, ponieważ nie mam czasu na odpoczynek, jedzenie i robienie tego, co lubię w tych czterech godzinach, które mi zostają, więc muszę coś zmienić. Zacząć się inaczej na przykład uczyć, zacząć zmieniać po prostu ilość czasu, którą na coś poświęcam. I to może być zarówno ze strony szkoły, jak i ze strony różnych zajęć, marzeń, które masz. To, co istotne, potrzebujemy za każdym razem patrzeć na tą listę z marzeń versus listę rzeczywistą, ponieważ może się również okazać, że pewna sfera twojego życia zajmuje dużo czasu i energii, ale nie chcesz z niej zrezygnować, ponieważ jest wysoko w twoich priorytetach. Więc wtedy zrezygnujesz z niej tylko trochę, tak aby móc żyć zdrowo, ale nie zrezygnujesz z niej w ogóle. Priorytety są pomocne w ukazywaniu celów i pewnego kierunku, w którym idzie twoje życie.
One pomogą ci zobaczyć i troszeczkę zdiagnozować to, gdzie jesteś i w którą stronę idziesz. To, w jaki sposób zrealizujesz swoje priorytety i to, jak ci się to uda, zależy od wielu czynników. Między innymi od samodyscypliny, o której nagraliśmy filmik, który możesz obejrzeć klikając w adnotację. A wszystko to, łącznie z priorytetami, tym ćwiczeniem i zarządzaniem swoim czasem, po to, abyś mógł budować swoje życie i świadomie podejmować decyzje o rzeczach, w które się angażujesz i na które poświęcasz czas. Priorytety i zarządzanie nimi mogą pomóc Ci w świadomym realizowaniu swojego życia, w decyzjach i zmianach, które chcesz w nie wprowadzać. Może się nagle okazać, że przy pomocy priorytetów nagle odnajdziesz czas na rzeczy, na które wcześniej nie miałeś. I okaże się, że zmiany, które chciałeś wprowadzić już bardzo długo, nagle da się wprowadzić. Jeżeli masz pytania w tym temacie, zostaw komentarz i napisz nam, jak ty radzisz sobie ze swoimi priorytetami. Jeżeli szukasz miejsca, w którym chciałbyś nauczyć się, jak zarządzać swoim życiem i podejmować świadome decyzje i wiele więcej, zapraszam cię na warsztaty. Jeżeli jesteś zainteresowany, kliknij link w opisie i obejrzyj nasz filmik. W tym odcinku to już wszystko. Zostaw łapę w górę i subskrybuj. To jest projekt Tu i Teraz.